Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Pokemon Storm Silver Nuzlocke. Yy, ostatni odcinek wrzuciłem bodajże wczoraj, nie jestem pewien, czy ten wrzucę dzisiaj, czyli w sobotę, ale postaram się jak tylko mogę. I tak jak obiecałem, podtrenowałem lekko Pokemony. Mamy już Brutusa na piętnastym, Ankę na szesnastym, Arona na szesnastym, Meilina na, Meilin na siedemnastym, Toneri ma poziom piętnasty i dałem mu Expressera, bo to jednak na, to było najtrudniej mi trenować i Belli nie trenowałem. Myślałem, że na salę Flying jeszcze nie jest to potrzebne. Więc idziemy. Mhm. No na początku trzeba tutaj dwóch pomocników Falknera pokonać. Pierwszy zaczyna ze Spearowa na poziomie jedenastym. Tak jak teraz na to patrzę, nie jestem pewien, czy musiałem trenować Poki. Tak naprawdę, no. P G. Może zmienię Poka i sobie wytrenuję Bulbasaura. No dobra. O mój Boże. To, to mi, ten Pokemon mi nic nie robią. Dobra. Nie chcę tego jeszcze zabijać. O, liczyłem na większe odzyskanie H P. No ale trudno. To co? Toneri? Rock Smash. Drugi Rock Smash. Ci trenerzy mnie zawiedli. I to tak nie, niebywale zawiedli. Wingull. Chodź, Meili. Wodny na wodnego. Dobra. Tam chyba Toneri i Bulbasaur lekko ucierpieli, więc możemy pójść ich wyleczyć na wszelki wypadek. Chociaż nie wiem, czy ten Glaceon nie wystarczy na tą walkę.
Ale przekonamy się. Jak się w ogóle ty, Glaceon, czujesz przed walką? Głośno ziewnął. Nie no, my tu walkę mamy ważną, on ziewa. Dobra. Pójdziemy tak sobie naokoło. Tak to me- teraz myślę, może zaczniemy. Może zaczniemy kimś innym, może Maylin zacznie. Ile tam zdołają dla Maylin zo- zrobić? Doduo na dwunastym. O, fajna animacja dla Crabhammera w sumie. Nie, nie widziałem jej wcześniej w Heart Goldach, jak grałem. Nie używałem tego typu Pokemonów. Swablu. Możemy jeszcze się pobawić. Jeszcze to nie jest smok, więc Crabhammer też będzie dobry. Chatot. Zobaczę, ile mam special defa na nim. szesnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć. No to Brutus. Od Chatota się spodziewam jakichś ataków pod special bardziej niż pod fizyczny, więc myślę, że to będzie bezpieczny ruch. I Icy Wind. O, uniknął. Uproar. A Uproar jest chyba właśnie pod specjal. Ile to ma specjal ataku? No błagam, nie kryt. Dobra. Farfetch'd. Zmieńmy. Anka, chodź się po- popiszesz. Ja tylko czekam teraz na Pidgeotto, bo to jest chyba najtrudniejszy pok Falknera. Ja liczę na to, że on nadal będzie trudny. No dobra, na Murkrowa możemy zostać.
Fine attack. Zabijemy to z Quick Attacku? Zabijemy, na pewno. I Pidgeotto. Zacznijmy od Brutusa. Naprawdę? Jestem zawiedziony, naprawdę. Mnich mi sprawił więcej wyzwania niż lider sali Flying. No trudno. Dostajemy odznakę z Zefiru od Falknera. I możemy teraz Rock Smasha używać poza walką. A T M jaki dostajemy, to jest chyba Roost, ale nie jestem pewien. Tak, Roost. No dobra, to było dosyć łatwe. Więc myślę, że się niepotrzebnie przejmowałem. A, jajko. Wiecie co, tak wam powiem, szczerze powiedziawszy, za nic mi się nie chce tego jajka od Elma wykluwać. Myślę, że to po prostu będzie, no bez sensu, bo i tak nie będę mógł używać tego Pokemona z jajka, skoro dostałem je w Azalea Town, a ono się wykluje gdziekolwiek, no to jest jako pok dostanięty w Azalea Town. Więc tylko je wezmę. Nic więcej. Na razie Bulbasaur poczekasz w boksie. <clears throat> Nie będę teraz nawet tego i, i... Ja nie gadam z tobą. Nie będę nawet ikonek chyba dawał zabierających Bulbasaura i dających jajko. Nie potrzeba do tego, ja od razu to jajko odłożę i tak do peceta. Dobra, pewnie. Hmm. Aha, tutaj... Kimono Girls. Szczerze wam powiem, nie jest to jakaś najbardziej fascynująca część fabuły. O, Falkner to jest twój numer. Faktycznie, zapomniałem, że w tych wersjach już dają liderzy od razu, potem nie trzeba ich szukać.
Be, oj. Przepraszam was bardzo. Hmm, <laughs> tak jakoś niechcący mi wyszło. Dobra, jajeczko, idziesz tu. Idziesz tu i robisz tak. Uff. No cóż, więc jak na razie nagrywam dziesięć minut, to myślę, że to trochę krótko jak na odcinek. Chwilkę. Mam pewien pomysł. Nie wiem tylko, jak to nam wyjdzie. Co tam jest w ogóle, bo ja nie, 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 nie pamiętam ukrytych itemków, jakie są. O, Hiperpotion. Surprise. W takim momencie w grze hiperpotio-, hiperpotionkę znaleźć to jest ciekawe. Tutaj pamiętam nigdy nie, no nie w tych wersjach nie było trawy. Po w, w Gold, Silver i Crystal chyba była. No dobra. Mm. O, dostajemy jakiś, jakąś pamiątkę z Violet City, którą jest Miracle Seed. Myślę, że to mogę dać w sumie dla Bulbasaura. Lepszego zastosowania dla tego nie widzę. I jeszcze teraz ustala się priorytety treningu. Bulbasaur idzie jako pierwszy w priorytecie, to jest, naj-, to jest teraz najbardziej potrzebny punkt do wytrenowania. Brutus idzie na drugim miejscu. Aaron idzie na trzecim, potem Anka, Meilin i Toneri. Toneri jest na ostatnim, bo on ma X-Prayera, więc rozumiecie. Okej. Dobra, i nie statik, nie statik. Dobra, udało mi się bez statika to przeżyć. Uff. Tam widzę dwuwalkę. O, to będzie ciekawe. Takedown. Przyda się, szczerze powiedziawszy, to jest dobry atak.
Czekajcie, tu nie ma żadnego... O, jest przedmiot. Tak właśnie myślałem, że to wygląda podejrzanie, że to powinno być gdzieś ukryte. Aha, dostajemy T M Roar. Może być. Uff, wyleczymy sobie Bellę. Bellę sobie wyleczymy. O, jeszcze dzika walka. Sleep Powder, Leech Seed. Co mamy na drugim miejscu? A, Brutusa, no i okej. Szczerze powiem, lepiej chyba trafić nie mogłem. Vine Whip tu, Icy Wind na oba. Sandshrew od razu zginął, Mareep tak samo. Wow. <laughs> Glaceon jest troszeczkę zbyt potężny. No dobra. Bella nawet nie ma kiedy kogo uderzyć. Tak, <laughs> uważam, osobi- właśnie oficjalnie stwierdzam, że Glaceon jest zbyt potężnym Pokemonem na taką grę. <clears throat> Bo to, co się dzieje, jak ja go wystałem do walki, to jest dla mnie po prostu wow. Mam nadzieję, że długo z nami posiedzi. W sumie też trudno się czegoś innego spodziewać, bo to ma bardzo dużo defensyw i dużo specjal ataku. Ale żeby aż tak. Ponyta. Dobra, na Ponytę możemy zmienić Pokemona. Anka, chodź. Oj, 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 oj. No dobra, znowu numery rejestrujemy. Swoją drogą, na tej drodze już coś złapaliśmy wcześniej, prawda? Tak, Ninkadę tu złapaliśmy.
Hmm, dobra. Jak tu już złapaliśmy coś, to sobie przebiegniemy teraz tędy. I od Nincada uciekniemy, bo Nincada jednak może nam jakieś śmieszne rzeczy zrobić. Powalczymy sobie z rybakami. To jest całkiem ciekawy pomysł. Zwłaszcza, że oni nam niewiele zrobią. Potrenujemy sobie naszego Hypnosis. Czy to jest żart? Remoraid. Sleep Powder. Leech Seed. To może mieć Peck, więc zmienię poka. Mailin. Dla Mailin niewiele zrobi. O, idealnie. Bella nam ewoluuje. I mamy, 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 mamy Ivysaura. Jak fajnie. Dobra, mamy kolejnego Pokemona wyewoluowanego. Uff, w sumie nam jeszcze potrzebuję wyewoluować Krabby. I... Ta. Krabby i... O to, to, to. Jak to się, jak to się nazywało? Tediursa, to Tediursa się nazywało. O nie, rybak <laughs> stracił przez nas rybkę. No dobra, walczymy. Bubble Magikarp. Nie sądziłem, czy to jest legalne, no ale... Bubble. O, Feebas. O, po tym to się ja nie wiem, co mam spodziewać. Tackle. Splash. O, spróbowaliśmy jeszcze coś, zobaczymy. Tackle. No dobra. Szczerze powiem, jeżeli tu już jest tuż obok Pokemon Center, to najchętniej bym tam zawitał od razu.
Uff, dobra, już przynajmniej tam to poparzenie sobie pójdzie. Będziemy mogli znowu walczyć z Tarawią. Cześć, Łupa. Pewnie, że lubię typy wodne. Nie aż tak bardzo jak Krowiasa, ale lubię. I co dostałem T M trzy, to jest Water Pulse. O, fajnie. Tak, podnoszę Apricorna, co? Lurbale. No i okej, tu chyba już nic więcej ciekawego nie ma. Tam pominęliśmy jednego trenera. Przynajmniej jednego, nie wiem ilu. Tego o. Więc myślę, że do końca odcinka zawalczymy z sobie. Qwilfish. Na Qwilfisha, na Qwilfisha. Anka. Dobra. Myślę, że na tej drodze po prostu zawalczymy z wszystkim, ale... Z wszystkimi, ale już na przyspieszeniu. To wam tak przy okazji po prostu pokażę, jakie tutaj trenerzy mają poki. Hmm. Bullet Seed. To jest dobry atak. Szczerze powiem, że lubię akurat używać tego Bullet Seeda. Jeżeli już w tej wersji ma dwadzieścia pięć mocy jeden, to ja zaraz to w ogóle sprawdzę i damy to prawdopodobnie dla Bulbasaura. Tak, już ma po dwadzieścia pięć mocy. Zawsze będzie silniejszy od Vine Whipa. Taki dobry plusik. Tam jest jeszcze Pokeball. Zobaczymy, co tam w środku możemy znaleźć. W ogóle damy może <laughs> jakiegoś potiona, bo zaraz tu będziemy ginąć powoli od takedowna. A, razy dwa. Great Ball, to się przyda, to się przyda, szczerze powiem, cieszę się z tego powodu. Z Magnemite'ami walczyć Bellą nie zamierzam.
Tutaj jest trenerka. <clears throat> A nie, to trener. Hm. Sorry. Nie fajnie, przyjacielu. Nie to, chciałem quick attack, dobra. Nie na Digletta. No i okej, wydaje mi się, że to już wszyscy trenerzy na tej drodze. Idziemy sobie do Pokemon Centrum. <clears throat> Wiecie co? Wybaczcie na sekundkę. Dobra, nie, już musimy kończyć. Widzę, że sporo czasu nagrywamy. E, więc i tak trochę przesadzamy. No ale okej. Podejdźmy sobie tutaj. W jakimś ładnym miejscu strony się schowamy. Soothe Bell. Dobra, zapisujemy grę. Dzisiaj nic nie złapaliśmy, ale w następnym odcinku czeka nas oto tutaj taka jaskinia ładna. Więc myślę, że będzie fajnie. I to tyle na dzisiaj. Myślę, że wam mógł się odcinek spodobać. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę, lajkujcie, subskrybujcie, przekażcie znajomym o mojej aktywności na YouTubie. Czy on do nas mruga oczkiem? <laughs> Dobra, nieważne. Dzięki wam wszystkim za oglądanie, do zobaczenia i narka.